Cześć! Witam Was serdecznie na naszym kanale Fifty Shades of Blue. Dzisiaj robimy odcinek na temat tego małego urządzonka. Wiecie, co to jest? Chcecie się dowiedzieć? A może nie wiecie? Czołóweczka i wjeżdżamy. Na początek chciałam Wam bardzo podziękować za wszelką aktywność na naszym kanale. Za każdy komentarz, za każdą łapkę do góry, czy Wam się podoba, czy nie. I fajnie, że piszecie, fajnie, że zadajecie pytania. To jest mega fajne, że e, na przykład czytam komentarze, ale fajny odcinek, ale fajny piesio i te, tego typu inne, ponieważ to daje mi siłę, motywację do dalszej pracy i nagrywania i że ktoś jednak to ogląda i, i słucha, co tam ciekawego, mądrego, czasami mniej mądrego mówię i pokazuję. Także dzięki. I właśnie pod jednym z takich odcinków, jednym z pierwszych, powstał komentarz: co trzymasz w ręce? Takiego małego niebieskiego, takiego o, mnie to bardzo zaciekawiło. A więc zagadka rozwiązana, jest to kliker. A kliker co to jest? To jest takie fajne małe urządzenie, które wydaje specyficzny dźwięk, klik, i jest bardzo pomocne do robienia sztuczek, do nauki psa, e, trików, ponieważ klikając w niego w bardzo precyzyjnym e, momencie możemy nagrodzić psa. Nie wiecie, o co chodzi? Brzmi trochę skomplikowanie, to już Wam tłumaczę. Kupujemy kliker, klikacz i klikamy i za każdym kliknięciem przez kilka dni pierwszych idzie nagroda, kawałek smaczka, to co pies lubi. I w ten sposób pies oswaja się z dźwiękiem klikera, klikania i sobie kojarzy, ok, kliknięcie będzie coś fajnego, coś co lubię. I w ten sposób wprowadzamy ten kliker do takiego codziennego życia. Później stopniowo w, w krótkich sesjach na przykład uczymy psa robić siad. I w momencie, kiedy powiemy siad i dupka dotknie do podłogi, robimy klik, nagrodę. I w ten sposób pies wie, że klik jest w tym punkcie, którym pupa dotyka do podłogi, więc tak zrobię i dostanę coś fajnego. Aha, jeszcze jedna ważna rzecz. Kliker zawsze wydaje ten sam dźwięk. Czyli jeżeli przy pierwszych treningach na kliknięcie powiesz też słownie super pies, brawo Blue, ekstra, o to chodziło, to później ten dźwięk będzie się z takimi emocjami e, kojarzył psu. A nie zawsze mamy te same emocje. Czasami jesteśmy zmęczeni po ciężkim dniu pracy albo coś nas boli, a chcemy zrobić trening, żeby coś utrwalić, więc kliker będzie tak samo skuteczny, bo on będzie tak jakby miał wczytane, że to jest super, ekstra, brawo, z najlepszymi możliwymi emocjami, które nie zawsze jesteśmy w stanie z siebie wykrzesać o każdej porze dnia i nocy. I jeszcze tutaj drobna uwaga, że zawsze jak klikniesz, zawsze Nie ma odstępstw od reguły, idzie za to nagroda. Czy zrobisz za późno, za wcześnie, za wolno, to musi być nagroda. Nawet jak pies zrobi źle, a ty klikniesz, to też dlatego, żeby nie zepsuć tego narzędzia, żeby nie spalić, że, żeby pies nie pomyślał, że a co któreś kliknięcie, ani albo nie zawsze dostanie nagrodę, a tak to przy każdym kliknięciu jest nagroda. I na początku, jak wprowadzamy, to od razu dajemy smaczka, nagrodę psu. Później czekamy parę sekund, żeby pies się przyzwyczaił do tego, że nie zawsze dostaje od razu smaczka, tylko może po kilku sekundach, no bo jesteście w sesji na dworze, ćwiczycie, a smaczek się zaplątał w kieszeni i nie zdążyłaś wcześniej go wyciągnąć, ale dajesz po, po kliknięciu z opóźnieniem, żeby to nie był, żeby pies przyzwyczaił się do różnego czasu dawania tych smaczków, ale zawsze on dostaje. I taka uwaga, nie używajcie klikera do tego, do przywołania psa. Że na przykład ucieknie Wam gdzieś i on zna ten dźwięk już bardzo dobrze i wy klikujecie, żeby on przyszedł, bo on sobie może skojarzyć ucieczkę, nie wiem, do sąsiada na przykład, że tam poszedł, narozrabiał, w trakcie rozrabiania ty kliknąłeś, kliknąłeś, przyszedł, dostał nagrodę. I za co on dostał nagrodę? Za rozrabianie u sąsiada, a nie za powrót. Dlatego trzeba to robić z głową, tak jak wszystkie nauki, treningi, yy, ćwiczenia z psem. I polecam Wam tą metodę. U mnie się sprawdziła. Skróciła czas nauki przez to, że jest precyzyjna. W momencie, kiedy pies coś zrobił już dobrze, to było kliknięcie i nagroda. Może podzielisz się w komentarzu, jak Wasze doświadczenie z klikerem? Czy Wam się sprawdziła ta metoda szkoleniowa, czy totalnie nie? Czy może coś mam jeszcze więcej dopowiedzieć na temat klikera? Zapraszam do komentowania. Dzięki i do zobaczenia w następnym odcineczku. A jak to wygląda w praktyce? Siad. Super pies. Blunio. Leżeć. Super pies. Łapka. Super. Druga łapa. Super pies. Piątka. Brawo. Super piechu. Blue, patrz. Super. Chodź, buziaka daj. Więc wygląda to w skrócie tak. Powodzenia i czekam na Wasze efekty. Na razie.